Shooting stars. Didn't even get to cross.
Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Słuchajcie, po pierwsze, to dzisiaj zajmiemy się tym, żeby coś, w sumie tym co zwykle, tak? Ale zajmiemy się w głównej mierze rozwojem naszych postaci tutaj w wieży. Na początku oczywiście rozdamy im po poziomku. Dobra, no i teraz załóżmy. Czy to nie będzie Worf? Chyba nie. Chyba nie będzie Worf. Ale załóżmy, no już takie tutaj 222. Trzeba powoli już się pozbywać takie, że chociaż w sumie teoretycznie to nasi ziomkowie są rozwinięci, no. Powiedzmy sobie szczerze, no są rozwinięci. Chłopaczki strzelają dobrze, radzą sobie. Czy to jest opłacalne? Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak. A ta oto, słuchajcie, wspaniała. O, dla wojownika. Czekajcie, a ile woju ma? Pff. Woju bez szczęścia. Nie, ma coś na szczęście. Dobra, to już mu nie, po prostu nie jest mu potrzebne, tak? No dobra, jedną itemkę zmieniliśmy i ta itemka, słuchajcie, przejdzie już nam do historii. To już możemy sprzedać. Gabinet magii. Słuchajcie, w poprzednim odcineczku trafiały się takie rzeczy w gabinecie magii, że teraz to ja się nie dziwię, jak przez tydzień mi nic się nie trafi. No ale dobra, robiąc jeszcze tak na farta, to sprawdzę sobie jeszcze... 28 to tyle co nic. Dostałem właśnie SMS-a, wiem o tym, wiem. Nie sprawdzajcie, czy to u was, tak, to u mnie, tak, to u mnie. Okej, gabinet magii, odświeżamy sobie raz i niestety. Dobrze, ale odświeżymy sobie dwa razy. Może trzy razy. I starczy, już dość. Nie dam się ponieść emocjom, nie dam się. Kurczę, bo mnie tu gra chce wykorzystać. Czuję to w kościach. Dobra, teraz tak, tutaj do 200, tutaj do 300 już dojadę, nie? No skoro mam tak tyle kasy, to chyba szastać trzeba trochę. Dobra, no trochę poszastałem, tu 311 tysięcy, tu 300, tutaj 2, 280. No i spoko, no i spoko, wbijamy do gildii. Siemaneczko, siemanko, pozdro, ale nagrywam. Dobra, nagrywamy, pozdrawiamy, słuchajcie, i witamy, i żegnamy. No i zaraz będziemy robić już portal gildijny. No i słuchajcie, ona ma teraz 1 520, nie, miliard, przepraszam, 528 milionów HP, a teraz ma No 16 milionów HP i zebrałem. To jest coś, nie? W sumie to już jest jakieś osiągnięcie. Dobra, no i teraz mistrza Rzeźnickiego. Czy uda mu się, nam się uda mu zabrać 10 milionów HP? Czy to jest do wzięcia? No mam nadzieję, że tak. Nie chciałbym się z nim bawić już w następnym odcineczku. Chciałbym się już pobawić jakimś nowym ziomalkiem. No ale taksuś, robisz, słuchaj, krótka piła. Robisz ty uniki, czy nie robisz? No bo spójrzcie, po prostu prawie w ogóle nie ma uników. No teraz zaczął, bo powiedziałem, tak? Ale gdybym nie powiedział, to by nie zaczął robić. No powiedzmy sobie szczerze. Dobra, i chyba już tutaj porobiony jest, co? No, porobiony, super, jest porobiony, słuchajcie. Portal do piekieł 8 na 10, akt pierwszy. A, to jeszcze na akty podzielone, o proszę, no proszę. 1,8 mam, tak czy inaczej spoko. Dobra, kolejna sprawa to sam fakt, że bo ja chyba dzisiaj nie zrobiłem tak, 11 kufla, tak, wiedziałem. Nie wiem, dlaczego ustawiłem to. I który jestem? Który jestem? Taksi z YouTube. 25. Ostatnio spadłem troszeczkę, trzeba to nadrobić. Ale tu chłopaki, konkurencja jest. Jest konkurencja i to niezła. Dobra, czy ja dam radę dla tego Lucky Dice'a, dla tej szczęśliwej kostki? Czy Lucky Dice będzie miał tyle farta, ile ma w niku? Chyba tak. Chyba jednak będzie miał tyle farta, co ma w niku. No niestety, niestety, słuchajcie, czyli nie do wzięcia. Dzięki, spoko, dobra, na razie. Okej. Teraz tak, 30 wiadomości od was, dzięki, dzięki, będziemy je oczywiście czytać. Ale dzisiaj zaczynamy od wieży. Zaczynamy od wieży, albo nie, nie, nie. Dzisiaj zaczynamy od piekielnego ogara. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić tego przeciwnika, chociaż to będzie raczej ciężkie na tym odcineczku, ponieważ poprzedni odcineczek był tak, tak wykwintnie dobry, że porobiliśmy tam wszystko, co było możliwe do zrobienia. Teraz to już raczej przez najbliższe kilka odcinków będzie raczej ciężko tego piekielnego ogara zrobić. Tym bardziej, że unika też, no jak widzicie, unika cwaniaczek tyle, co niemiara i wali krytami, no. Dobra, ale 3 razy spróbujemy, do 3 razy sztuka. Pamiętajcie, że kto skarży, tego boli dupa. Taka jest zasada w życiu i tego musicie się nauczyć. Dobrze, piekielny ogarze. Czy dasz mi się zjeść, przyjacielu? Psów zazwyczaj nie jem, w sumie nigdy nie jadłem psa, ale ciebie jako pierwszego to z chęcią. Bo jesteś piekielnym ogarem. Pewnie jest pikantny. Dobra. I. Once again, once again, once again and once again. No i gówno, zostaje mu ponad 6 milionów HP. No to sobie porobiłem, słuchajcie, przez najbliższe 10 odcinków. No ale jest jeszcze coś takiego jak wieża i tutaj Don Quixote. Don Quixote. Zobaczymy co, ale nie z La Manchy, ale nie z La Manchy, to ten podrabianiec z Polski jest. Ale ma kopię, kurcze.
Sam jest kopią i trzyma kopię. Nieźle, nieźle, nieźle. A Don Kichot to był czwany lis, uwierzcie mi, oglądałem tę bajkę 353 razy. Cwany lisol był. Dobra, może Maguś coś dzisiaj pokaże. Może Maguś przywali tak kilka razy porządnie. Może Maguś nie będzie otrzymywał tyle krytów na japę, że po prostu pada po chwili. No, niestety nie tym razem. No, ale może Szczwana Kunegunda zacznie coś unikać. Czy może nie zacznie? Zaraz zobaczymy. Nie, na razie tylko przyjmuje kryty. Kryty przyjmuje oczywiście z odwagą. Mucha mi tu lata przy monitorze, o Boże! Zaraz ją zjem. Będzie tyle białka. No dobra, no i 18 milionów to... Uuu, jak z armaty poszło. Dobra, to mucha. Wyjdź mi stąd. No. Dobra, ale mówię wam, tak ta mucha mnie tak denerwuje. Od pół godziny tu lata, jedną już zarąbałem. Wyjdź. Gdzie z dara od monitora. Gównem niby nie wali, a wszystkie i tak się lepią. Także to nieprawda, że mucha do gówna. Nie. Mucha do wszystkiego, byleby się tylko powkurwiać. Po prostu. Wyjdź. Wyjdź. Dobra. No wejdź, proszę zejdź z tego monitora. Słuchajcie, czy ja mam to nagrać? No momento. A w sumie to już nie wiem, gdzie jest ta mucha, gdzieś tam poleciała. Mam nadzieję, że już nigdy jej więcej nie spotkam, bo przysięgam, zarąbię tym kciukiem. To jest kciuk. Tym kciukiem, tak. Tym kciukiem. A tymczasem, słuchajcie, na naszych ekranach Taksi dostaje wpiernicz od Don Quixota. Byłem jego wielkim fanem, a teraz tak mi działasz na nerwy. Uuu! Widziałeś to, Gabzol? Ja pierdzielę, znowu pominąłem i 15 milionów poszło. Ja pierdzielę, ja to po prostu... Taksi ostatnio tak kara, że ja w to nie dowierzam. No przysięgam, że nie dowierzę. No, przysiągalam, no po prostu... Wali jak zawzięty, ja pierdzielę, ale chory typ. Ale żem przyrąbał. 30 poziom wieży został zamknięty, teraz o, Allah Akbar, Allah Hadin, kurde. Złodziej z małpką. No i teraz mamy wojownika, wojowniczka mamy, no proszę, wojowniczek. Standardóweczka. Taksuś, teraz nie pomijam, Taksuś, bo ja wiem, że ty jesteś nadpobudliwy, ty jesteś zdolny do takich rzeczy, że świat nie widział. No chłopak tak przyrąbał przed chwilą typiarzowi, że chłopak się ledwo połapał, co się w ogóle dzieje na ekranie, nie? Ja pierdzielę, tyle milionów HP. I zostały mi jeszcze 2 miliony, kumacie to? Dobra, spróbujmy go jeszcze raz może ciapnąć.
Dobra, i ostatni raz ciapniemy go sobie. A żeby za tym razem ostatnim weszło. Wow, 13 milionów, też ładnie, też ładnie, no ale niestety chłopaczyna nie jest do wzięcia. Dobra, słuchajcie, koleżanki, koledzy, zaczynam już questik, jakiś fajny. Piękna orczyca. Wspaniała nazwa questa. Dobra, zobaczymy, co tam jeszcze napisali do mnie. Tak, nic nie napisali. No gratulations, come on, come on. Słuchajcie, ta wieża już mi tyle daje, tyle daje mi już tego wszystkiego, że to jest po prostu piękne. A to punkty życia jeszcze z portalu premia. Wszystko pięknie nam się rozwija, słuchajcie, piknie nam się rozwija, no jebitnie wręcz, bym powiedział. Aż rzeknę, a jak kiedyś jeszcze tak uzbieram, to już w ogóle bym miał fajne staty. Chociaż średnio by było ze szczęściem, ale kto by tam się przejmował. Dobra, lecimy do poczty, słuchajcie, już nie mamy w sumie nic do zrobienia. Zrób te dwa klasera więcej. Szczerze, to dużego pojęcia o tej grze nie masz, jak oglądam twoje filmiki. Cały czas marudzisz, że mało grzybów. Skończ o tym pierdolić, bo to już jest nudne. Nie podoba się, to wypierdalaj. I troszeczkę szacunku, śmieciu, bo nie jestem twoim kumplem ani twoją matką. Dobrze, lecimy dalej. Janek 1515, pozdrów Pliskoksie, jesteś zajebisty. Dziękuję, pozdrawiam. Sopel, pozdrów na odcinku. Tak, pozdrawiam cię, Soplu. Siema, pozdrawiam. Jakaka, pozdrów na odcinku, pozdrawiam. Siemanko, piszę do ciebie w mojej urodziny. O, proszę! 100 lat, przyjacielu, 100 lat. Dziękujemy za pozdrowienia i pozdrawiamy cię również i życzymy ci 100 latek, żebyś tutaj miał grzybów co niemiara. Jesteś na 27, a ty grej w te same... Nie rozumiem, nie rozumiem. Wróć do podstawowej, poćwicz troszeczkę. Siema taksi, rapuj ziomie na poziomie. Uuu, pocisnąłeś Matinio, pozdrawiam. Siema, mam dla ciebie suchara. Dziewczynka spadła z rowerka. Dlaczego się nie śmieje? Bo ma przebite płuco. <laughs> O Jezu. Jaki chory żart, brachu, czarny humor. Suchar dnia. Co robi piekarz? Schlebia innym. <laughs> To jest dobre, dobre, aż Gabryś się zaśmiał. Lekka popita musi być, tak. Witam, mógłbyś się dowiedzieć coś odnośnie Margonem. Często grywasz na Gefionie? Tak, często grywam. Myślałem nad dojściem do twojego klanu i wspólnej zabawy. Pozdrawiam, miło mi to słyszeć, pozdrawiam. Siemka, mam wielką prośbę, mógłbyś mi powiedzieć, jak mam jechać w statystyki, tak mniej więcej czego mam. Powiem ci szczerze, już nagrywałem o tym odcineczek, przyjacielu, także no średnio. Pozdrawiam taksi, ty, pozdrawiamy cię również. Jutro koło południa rozsyłamy wszystkim zapki, to nieważne. Suchar dnia, a to już było. Power taxi, power, dzięki. Siema, piszę mi Arbusia, on nie ma teraz możliwości, jeśli ktoś chętny pomóc, to mi proszę... Aha, to pewnie nie do was i nie do mnie, a może do mnie. Mam pytanie, gdy mam 30% pancerza, to czy mi zmniejsza obrażenia, czy przeciwnikowi?
Zmniejsza tobie otrzymywane, czyli teoretycznie zmniejsza przeciwnikowi, tak? O te 30%. Grasz na bocie? Oczywiście, że nie. Felek, ja na bocie? Co ty? Co ty, ja? Pozdrów Gabrysia, mam dobre staty. Gabryś, masz pozdrowienia.
Też pozdrawiam.
Też pozdrawia. To już było. Siemanko Taksi, pozdrawiam. Pozdrowisz na odcinku oczywiście Jakubowski, pozdrawiam. Domek.pl 123, pozdrawiam. Czy widzisz ty, kto ci dał łapki w górę albo w dół? Nie widzę tego i nie, nawet gdybym miał, to i tak bym nie sprawdzał. To było, przyjacielu, to też było, to też było. Wiesz, kiedy otwarcie jest 33? Jeszcze nie mam i jeszcze nie ma takich informacji. Chciałbym wszystkim serdecznie, to nieważne. Twoja gildia nie jest już top 1, więc zmień ją. Zapraszam do nas. Nie. A moja gildia jest zawsze top 1 jak dla mnie, słuchajcie. Zawsze jest top 1 dla mnie, a że paprotki tutaj sobie coś tam rozwinęły. Czekajcie, w ogóle jakich oni mają ludzi? Paprotki. Nie są, oni są tylko z honorem chyba top 1, bo teoretycznie wygrywamy, co? Czy ktoś poszedł na lożki? Być może, słuchajcie, poszli na lożki. Nie wiem, tak czy inaczej, słuchajcie, spójrzcie na naszą gildię. Jak ja jestem tutaj, to znaczy, że nasza gildia po prostu jest na lochach. Także no, mamy lożki, spokojnie, wszystko wróci do normy. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. O, można jeszcze zamach na tego Lucky Dice'a jeszcze raz spróbować. Come on, taksuś. Dawaj. Dawaj się nie poddawaj. Super, dwa kryty, ja pierdzielę. No to cześć.